Jeśli chodzi o najpopularniejszego żyjącego obecnie pisarza, niewątpliwie jest nim Stephen King. Temu autorowi od lat siedemdziesiątych konsekwentnie udaje się wydawać same bestsellery i choć zdarzały mu się małe wpadki, wciąż ma ugruntowaną pozycję na rynku wydawniczym. Jednak czym są książki, jeżeli nie materiałem na ekranizację? Po prostu jakimiś podkładkami na półki, żeby to się chwalić, jakim to się nie jest inteligentem. Zatem prawdziwą sławę przyniosły mu adaptacje takie jak Lśnienie, Christie, Carrie. Tu również nie brakowało wpadek, Łowcy snów, Dzieci kukurydzy, Carrie.
A co to za gówno?
Dzisiaj zajmiemy się miniserialami, czyli czymś, co ma tylko dwa, ale bardzo długie odcinki. Zaczniemy od Langolierów, Pożeraczy czasu. Na starcie mamy bujanie w obłokach, na przykład, że film okaże się dobry. Nasi bohaterowie zmierzają do Bostonu, każdy w innym celu. Z ważniejszych klisz, znaczy rozbudowanych przez Stephena Kinga postaci, mamy agenta jej królewskiej mości ze zleceniem na kobietę.
What do you do for a living, Nick? And don't tell me you're an accountant.
Uh, there's a man in Boston who's a politician of some note.
You were supposed to kill him?
He does have a very nice piece of fluff on the side. She's the one I was supposed to kill.
Nigdy nie wychodzi z roli tajnego agenta, w sensie zawsze gra tajnego agenta, którym jest. Samotną nauczycielkę lecącą do faceta poznanego z ogłoszenia. Człowieka z kurwie. Pisarza, niewidomą dziewczynkę ze zdolnościami psionicznymi, tak, w uniwersum Kinga to archetyp. Pilota samolotu.
Oh, damn these gauges. They don't tell us anything. That pressure leak could have been anywhere.
Don't worry about it. It's the engineer's problem now.
Jedna katastrofa lotnicza później. Szlag by to, przez jeden mały błąd muszę dymać nadgodziny, zbierać zwłoki do worka, a tymczasem kapitan chilluje bombę pod wrakiem. Martwy farciarz. Dowiaduje się o śmierci ex-żony, postanawia zrezygnować z trasy, by jako pasażer udać się na jej pogrzeb. W trakcie podróży ślepa dziewczyna budzi się w niecodziennej sytuacji. Też bym się przestraszył jako kobieta, gdybym odkrył, że lecę jednym samolotem z Donaldem Trumpem. Środek transportu opustoszał, na pokładzie pozostało dziesięć ludzi oraz pozostałości po znikniętych osobach.
Somebody's bridge work.
I was afraid of that.
Ta, to proteza z piekła rodem stoi za tym wszystkim. Bycie Stephenem Kingiem i oglądanie tego materiału jest jak zabójcze sztuczne uzębienie, co to za absurd. Noted.
You work for American Pride, friend?
Yes, I do. But I think what's important right now is that...
No, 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 no. I'm gonna tell you what's important.
Excuse me.
No, I'm gonna tell you what's important. You know what's important? I have a meeting at Boston's Prudential Center at nine o'clock this morning.
Człowiek S nazywa się Tomiem, choć bardziej mu pasuje imię Tunes. Looney Tunes. Po krótkiej szarpaninie z drzwiami od kokpitu dowiadujemy się, że wnętrze jest tak samo pozbawione załogi oraz dlaczego nikt nie zrobił remake'u tego filmu po dwa tysiące pierwszym roku. Próbują skontaktować się z kimkolwiek, jednak nikt nie odpowiada. Zostaliście skancelowani za żarty. Ale my sterujemy samolot, zaraz się rozbijemy. Trzeba było o tym pomyśleć trzydzieści lat temu. Looney Tunes straszy małą dziewczynkę.
Scaring the little girl! Scaring the little girl! Lady! We're diverting to some tin pot airport in the middle of nowhere! I've got better things to think about than scaring the little girl!
Co więcej, dostaje schizoidalnych wizji, że to tak naprawdę teledysk Slipknotu. Każą mu usiąść na miejscu, gdzie zamiast mordy może drzeć kartki papieru, co go uspokaja. Na tym motywie ten koleś stworzył w dwa tysiące dwudziestym pierwszym film powstały z pociętych screenów. The Timekeepers of Eternity. Pisarz próbuje rozszyfrować, o co tu chodzi. Dochodzi do konkluzji, że ma to związek z zaśnięciem, jak i tego, że...
This scenario I just gave you doesn't hold up.
Ja na jego miejscu obawiałbym się najgorszego, że występuje w Left Behind z Nicolasem Cage'em. W końcu udaje im się wylądować, choć nikt tego nie chciał.
Part of me wants to grab you and make you take us back up again.
You know something, Dinah?
What?
I really don't want to go down there. I mean, I really don't.
Well, if it'll make you feel any better, you're not the only one. I'm scared.
Może zamiast kończyć lot, założymy cywilizację American Airlines. Ku wielkiemu przerażeniu odkrywają, że to niedziela niehandlowa. Dodatkowo w powietrzu unosi się dziwny zapach, a odgłosy chodu są przytłumione.
You realize I can I can sue this entire airline for thirty million dollars and name you as primary respondent?
Dobrze, koleś, w przypadku wyparowania całej ludzkości rolę sędziego przyjmuje kapitan. Skazuje pana na rok pozbawienia mordy. Człowiek S doznaje flashbacków z dzieciństwa, gdzie jego zaborczy rodzic wyżywa się na nim z powodu takiej słabej oceny, jaką jest czwórka. Po innej wizji ludzie w końcu pytają go, czym są te langoliery ciągle przez niego wypowiadane w majakach, a którymi straszył go ojciec.
He said that all they really were was hair and teeth and fast little legs.
Opis sobie zostawimy na później. Do kolejnych fenomenów dołączają kolejno brak elektryczności, brak echa, jedzenie pozbawione smaku, harnaś na wyposażeniu amerykańskiego lotniska, przerażające odgłosy w oddali.
It sounds A little like Rice Krispies after you pour in the milk.
Uuu, upiorne dźwięki płatków i mleka. Sprawdźmy, jak to faktycznie brzmi. Panu Tomiemu całkowicie odbija szajba, znajduje pozostawiony samemu sobie rewolwer w schowku ochrony. Prawdziwą teorią spiskową o World Trade Center jest to, dlaczego wydarzył się dopiero w dwudziestym pierwszym wieku i bierze zakładnika, by jechać do Bostonu, bo wcześniej zmienili punkt docelowy, co mu się nie spodobało. Strzela w biało rycerzyka, jednak kula, podobnie jak inne przedmioty, jest pozbawiona swych wartości odżywczych.
Do you have to be so rough?
Pani nauczycielka to by chciała, żeby wszyscy się wzajemnie przeprosili i podali sobie ręce na zgodę, mam rację? Dalej rozkminiają, że wcale nie przenieśli się do innego wymiaru, a do innego czasu, przeszłości.
And we're discovering the unlovely truth about time travel. That one can't appear in the Texas State School Book Depository on November twenty-second, nineteen sixty-three, and hope to stop the Kennedy assassination.
No już się nie tłumaczę z wcześniejszej próby. A ty, królu, nie psuj sobie lore. Wariat wydostaje się z więzów i morduje czarnoskórego, niewymienionego wcześniej w mojej liście najważniejszych klisz, więc powiedzcie hello czarnemu ginącemu jako pierwszy. Jednak obłąkaniec dość szybko zostaje pokonany, agenta jej królewskiej mości korci, by pozbawić go życia, mimo to tego nie robi, albowiem młoda jasno niejewicka prosiła go o to. Ale czy zabiegała o to, abyś pozostawił szurniętego psychopatę wolnym bez związanych rąk? Nie, agencie zero zero siedem, zero wyobraźni, zero pozorów, siedem zabitych dzieci przez pomyłkę. Uzmysławiają sobie, że zorza na niebie była portalem i by wrócić do siebie, muszą jeszcze raz przez nią przelecieć. Przelecieć jest bardzo trafnym określeniem. Tuż przed samym startem medium kontaktuje się telepatią z maniakiem, wmawiając mu, że prezesi, do których zmierzał, są już na pasie startowym i go oczekują, ten zaczyna do nich biec.
I didn't make any money for you. I didn't make any money for you. I lost money for you. I lost money for you!
Plot twist to prawdziwa rozmowa Stephena Kinga z aktorem po premierze filmu. Zjawiają się Langoliery.
He said that all they really were was hair and teeth and fast little legs.
Okej, na Tinderze wyglądali inaczej. Skoro opis langolierów ewidentnie nie jest zobrazowaniem tych stworzeń, to czemu każdy je tak nazywa, nawet tytuł? Ech, amerykańska tradycja nazywania wszystkiego po ignorancku. Tommy staje się wabikiem na pulpety z zębami, ponieważ to pożeracze przeszłości, a on żył przeszłością. Kurde, jakie to głębokie. Nasi bohaterowie unoszą się bezpiecznie w powietrze i uciekają.
Get out of here!
Przez pewne zawiłości fabularne, których nie chce mi się tłumaczyć, morderca na zlecenie Elżbiety postanawia poświęcić się dla reszty grupy, co tłumaczy, dlaczego księżna Megan wciąż żyje. Tak, udaje im się wlecieć do niebiańskiej szparki.
Nothing. Nothing at all.
Świat nadal wydaje się bezludny, ale to z uwagi na fakt, że przenieśli się do przyszłości, a teraźniejszość musi ich nadgonić. Czemu jak przenieśli się do przeszłości, to przeszłość nie nadganiała teraźniejszości? Ech. Na koniec ekipa wesoło podskakuje. O nie, znowu coś się schrzaniło z czasem, zastygli w nieskończoności. Sad ending. Osobiście lubię ten film przez tajemnicę, jaką ma do zaoferowania przez pierwszą połowę. Efekty może i są tragiczne, ale mają swój niskobudżetowy klimat. Taka kampowa opowieść trafiająca w moje niezbyt wysublimowane gusta. Kolejnym miniserialem są Stukostrachy. Czym są te owe stukostrachy? Według folkloru nadprzyrodzonymi istotami zamieszkującymi kopalnie. Według Stephena Kinga kosmitami. Zmiana na plus, w końcu mamy dwudziesty pierwszy wiek, nie uwierzymy w magię ani zabobony, jeśli już, to tylko w kosmicznych rozbitków wykorzystujących ludzkie ciała jako baterię do zasilania U F O. Faktyczna fabuła. <laughs> To nie ma sensu, są lepsze źródła energii. W Matrixie ci to jakoś nie przeszkadzało, hipokryto. Okej, intro. To był dobry film, dopóki nie był. Mamy kilku głównych bohaterów, a ich historię poznajemy równocześnie. Jest tutaj dziecko uczące się sztuczek magicznych.
Observe. I need a volunteer from the audience. Just put your finger in here.
Za mało mi płacą, możecie nawet zrobić remake Fali, wisi mi to.
Now, please take off the top, sir.
A, okej, blackface, sztuczka polegająca na transformacji nauczyciela w naruszenie wytycznych dla społeczności. Jest też policjantka, fanatyczka lalek, cały komisariat nimi zajeba...
This, this is where we have our cells, and we put on all the people who break the law in here.
A ten pan zgwałcił i zamordował całą rodzinę, wliczając psa. Zdjęcia dodatkowo płatne. Zdradzający żonę listonosz i jego kochanka. Nawet się z tym nie kryją, bo wiedzą, że nikt nie naskarży żonie. Czyste sumienie ma zbyt wysoką cenę. Awizo. Roberta, nawiasem, co za imię, męskie w dopełniaczu. Będąc na spacerze z psem, odkrywa coś dziwnego. Strukturę dającą za sprawą dotyku, motywację do działania oraz wiedzę z dziedziny inżynierii.
I mean, I have no idea how I got the hot water heater to work. I just knew as I was doing it, everything seemed clear as a bell.
Nie tylko go naprawiła, ale zaczęła go napędzać zieloną energią. Pies wskutek kontaktu również doznał olśnienia, przestał być niewidomy, co z jakiegoś powodu nie spodobało się innym pupilom mieszkańców Maine. Psom, papugom, waranom z Komodo. Naszym prawdziwym głównym bohaterem jest natomiast Jim Gardner, twórca wierszy zmagający się z alkoholizmem, jak i brakiem weny i pewnie tym, że nikt nie czyta wierszy tak naprawdę. Znacie kogoś, kto czyta wiersze z własnej woli?
God hates a coward.
To najlepszy autor tekstów, jakiego widziałem. Ma on pamiątkę z młodości, metalową blaszkę w głowie. Dzięki niej będzie odporny na siłę indoktrynacji artefaktu, który po krótkim czasie, za sprawą większego odkopania, oddziałowuje na pozostałych obywateli. A to dziecko widzi straszaka w szafie. Zaczęło się! A to kochanka tworzy na poczcie karabin maszynowy Gatlinga, Shilichui Going Postal. Żona listonosza za sprawą kobiet z teleturnieju zostaje namówiona do zamordowania męża.
Kill him. Kill him. Kill him.
Well, there you have it, Becca. It's unanimous.
Co to za program Gilotyna Ekstra? Chłopiec znika swojego brata za sprawą magicznej sztuczki. Też znam się na magii. Wystarczy odwrócić uwagę, co to jest? Oraz oddać duszę szatanowi. Dziękuję, dziękuję. Do kolejnej sztuczki będę potrzebował kogoś z wolną dziewiczą.
No, wait, wait, wait. I'm not done.
Enough, Hilly. Get your brother and come on in and open the presents.
Super rodzice tak w ogóle. Fajnie, że jesteś niesamowity, ale schabowe. Schabowe! Jest też yy, U F O kopulujące z samochodem. Najdziwniejszym jest wynalazek samej odkrywczyni kryptonitu, samopiszący książki chat G P T, na pewno stworzy lepszą historię od tego. Tu mniej więcej kończy się część pierwsza, druga rozpoczyna się takim samym openingiem co poprzedniczka, co nadaje pewnej niekonsekwencji, gdyż widzimy żywego listonosza, a on zginął w poprzednim odcinku. Są tylko dwa odcinki. Transformacja opętanych zachodzi coraz głębiej, najbardziej zauważalna jest tu Roberty, która zjadła zęby na archeologii. Jej zachowanie też ulega zmianie, ale spokojnie, to tylko nadpopuczynowość. Indiańskie miejsce kultu sprawiające, że ludzie stają się inni. Cmentarz dla zwierząt.
The time of mourning, it's over. Bye-bye, boys.
Gdy ja tu popadam w coraz głębsze odmęty szaleństwa, Jim podsłuchuje spotkanie zielonoświątkowców. Zostaje przyłapany i zaprowadzony do przymusowych wykopków. Tam odkrywa kosmitów wraz z ich planem. Chcą zgromadzić populację i pozyskiwać z niej energię. Jego nie biorą, bo najwyraźniej nie potrzebują baterii A A. Oto finałowa bitwa z największym zagrożeniem ludzkości. Po to czekałem trzy godziny? Czemu arsenałem międzyplanetarnej cywilizacji jest topór? Przybyli z planety Hulka? Koleś przejmuje kontrolę nad statkiem po to, by zrobić fajerwerki w kosmosie. Wow. Chyba starczy póki co miniseriali Kinga, zostało ich jeszcze trochę, ale Tommyknockers za bardzo dało mi w kość, by to ciągnąć. Dajcie łapkę w górę, a nie dopadną was żadne galaktyczne pokraki. Goodbye.